Technik do spraw rozruchu morskich turbin wiatrowych jest odpowiedzialny za finalny montaż, drobne naprawy oraz sprawdzenie krytycznych dla MTW systemów przed pierwszym uruchomieniem morskiej turbiny wiatrowej. Praca odbywa się głównie z pokładu jednostek pływających typu CTV, niedużych jednostek do transportu załogi, oraz typu DPV, większych stabilnych jednostek. Często jako uzupełniający szybki transport wykorzystywane są śmigłowce, które operują zarówno na jednostkach TPV, jak i bezpośrednio na morskich turbinach wiatrowych. Aby pełnić funkcję technika do spraw rozruchu MTW, należy posiadać wykształcenie średnie, technikum, najlepiej elektryczne. Oprócz tego wymagane są pewne certyfikaty i szkolenia, m.in. GWO Basic Safety Training, czyli szkolenie według standardów Global Wind Organization, GWO Basic Technical Training, podstawowy trening techniczny, certyfikat SEP Stowarzyszenia Elektryków Polskich, UDT, akredytowane ośrodki szkolenia Urzędu Dozoru Technicznego oraz szkolenia specjalistyczne oferowane przez producentów turbin. Istotnymi umiejętnościami i kompetencjami w zawodzie są wiedza i umiejętność z zakresu obsługi systemów teleinformatycznych, umiejętność pracy w zespole, zdolność do rozwiązywania problemów, precyzja w działaniu. Technik do spraw rozruchu morskich turbin wiatrowych często musi współpracować z międzynarodowym zespołem, zatem wymagana jest znajomość języka angielskiego na poziomie średnio zaawansowanym. Dodatkowo technik musi umieć czytać specjalne instrukcje i protokoły charakterystyczne dla zawodu, więc powinien również znać słownictwo specjalistyczne branży offshore. Codziennymi obowiązkami technika do spraw rozruchu morskich turbin wiatrowych są wykonywanie rozruchu morskich turbin wiatrowych na całym świecie, adiustacja pracy systemów elektrycznych i hydraulicznych, identyfikacja i usuwanie usterek systemów elektrycznych i mechanicznych, prowadzenie zapisów serwisowych, dokumentowanie i raportowanie zgodnie z procedurami, bezwzględne stosowanie się do przepisów BHP, wykonywanie pracy zgodnie ze zdefiniowanymi procedurami.
Największymi wyzwaniami w zawodzie są praca w trudnych warunkach pogodowych i zapewnianie bezpieczeństwa sobie i członkom zespołu podczas operacji na wysokościach. Mimo wyzwań, technik do spraw rozruchu morskich turbin wiatrowych ma niepowtarzalne perspektywy w przyszłościowej branży, jaką jest morska energetyka wiatrowa. Zapotrzebowanie na techników w branży offshore będzie się w przyszłości zwiększać. Praca przy rozruchu morskich turbin wiatrowych często łączy w sobie zagadnienia z różnych dziedzin techniki i stanowi doskonały wstęp do doskonalenia zawodowego w wybranej ścieżce.